Wpadłeś prosto w nasze ręce. Czy naprawdę myślałeś, że ta praca spadła ci z nieba? Nie. To był prezent. Dla nas. Zgromadziłeś je wszystkie w jedno miejsce. Tak jak on cię o to prosił. Wszystkie te małe dusze w jednym miejscu. Tylko dla nas. Prezent. Teraz możemy zrobić to, do czego zostaliśmy stworzeni. I być kompletnym. Sprawię, że będziesz ze mnie dumny, tato. Patrz, słuchaj i bądź dumny.
Połączenie przerwane. Przepraszam, że ci przeszkadzam, Elizabeth, jeżeli dalej pamiętasz to imię. Ale obawiam się, że zostałaś źle poinformowana. Nie jesteś tutaj, aby otrzymać prezent, ani nie zostałaś tu wezwana przez osobę, którą zakładasz. Chociaż rzeczywiście zostałaś wezwana. Wszyscy zostaliście tu wezwani. Do labiryntu dźwięków i zapachów, błędnego kierowania i nieszczęścia. Labirynt bez wyjścia. Labirynt bez nagrody. Nawet nie zdajecie sobie sprawy, że jesteście uwięzieni. Twoja żądza krwi pochłonęła cię w nieskończone kręgi, goniąc za okrzykami dzieci w jakiejś niewidocznej komnacie. Zawsze wydawało się, że jest tak blisko, ale jest poza zasięgiem. Ale nigdy ich nie znajdziecie. Nikt z was tego nie zrobi. Tu kończy się wasza historia. A tobie, mojemu odważnemu wolontariuszowi, który jakoś znalazł tę ofertę pracy, która nie była dla ciebie przeznaczona, chociaż było dla ciebie zaplanowane wyjście. Mam wrażenie, że tego nie chcesz. Mam wrażenie, że słusznie chcesz być tam, gdzie jesteś. Ja też pozostaję. Jestem w pobliżu.
To miejsce nie zostanie zapamiętane, a pamięć tego, co się stało, może wreszcie zacząć zanikać, jako agonia każdej tragedii. I dla was, potwory uwięzione w korytarzach, bądźcie spokojni i porzućcie swoje dusze. One nie należą do was. Dla większości z was wierzę, że jest pokój i być może więcej czeka was po oczyszczeniu się z dymu. Chociaż dla jednego z was najciemniejsza otchłań piekielna otworzyła się, aby pochłonąć cię w całości. Więc nie trzymaj diabła w oczekiwaniu, stary przyjacielu. Moja córko, jeśli mnie słyszysz, wiedziałem, że też wrócisz. W twojej naturze leży ochrona niewinnych. Przykro mi, że tego dnia, w dniu, w którym pozostałaś zamknięta i pozostawiona na śmierć, nie było nikogo, kto wzniósłby cię w ramiona, tak jak ty podnosiłaś innych do swoich. A potem, co się z wami stało? Powinienem był wiedzieć, że nie zechcesz zniknąć, nie moja córka. Nie mogłem cię wtedy uratować, więc pozwól, że teraz cię uratuję. Czas odpocząć dla ciebie i dla tych, których nosiłaś w swoich ramionach. To kończy się dla was wszystkich. Zakończ połączenie.